W nocy z trzynastego na czternastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku spłonął drewniany kościół pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Królowej Polski na Woli Justowskiej. W zbiorach Muzeum Historycznego Miasta Krakowa znajduje się fotografia przedstawiająca tę świątynię autorstwa Henryka Hermanowicza. Na zdjęciu widzimy budowlę od strony dzwonnicy. Kościół powstał na początku szesnastego wieku we wsi Komorowice. Zbudowano go w stylu śląsko-małopolskim, o konstrukcji zrębowej z wieżą nad wejściem. W latach tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt do tysiąc sześćset jeden służył jako zbór protestancki. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku został przeniesiony na Wolę Justowską jako element zakładanego wówczas skansenu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku poświęcono go jako kościół parafialny. Było to niezwykle piękne miejsce. Na początku lat siedemdziesiątych Jerzy Hoffman nakręcił w jego wnętrzu ostatnią scenę filmu Potop. Kilka dni po pożarze z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku podjęto decyzję o odbudowie świątyni w formie sprzed pożaru. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku została konsekrowana przez jego eminencję księdza kardynała Franciszka Macharskiego. Niestety, w nocy z piątego na szóstego kwietnia dwa tysiące drugiego roku kolejny pożar doszczętnie strawił kościół. Sprawcę podpalenia ujęto dopiero jedenaście lat później. W styczniu dwa tysiące szesnastego roku, po blisko czternastu latach od drugiego pożaru kościoła, podpisano umowę na budowę nowej świątyni na Woli Justowskiej.